Siema widzowie, dzisiaj widzicie mnie w takiej formie rysowanej, ponieważ m- mam do was prośbę, bo chcę zrobić Q and A. E, ponieważ jak chciałem zrobić Q and A, to ten film, to film, w którym mówiłem, że będziemy robić Q and A, żebyście pisali komentarze, ma z jakieś osiemnaście e, tych wyświetleń. Więc teraz bym was prosił o to, żebyście e, wy, widzowie, kochani, pisali komentarze na temat e, na temat mojego kanału. Wiecie, po prostu pisali e, komentarze. Dobra, podsumowanie. Proszę e, o pisanie komentarzy, bo będziemy robić Q and A. No dobrze, widzowie. To pa! Będę czytał wasze komentarze. Pa!